Witam, z tej strony Seiryo i w tym odcinku prezentacja strzelca. A więc tak, na początek skille, wyjaśniam skille oczywiście. Pierwszy skill, celny strzał, zadaje, ma zadaje magiczne obrażenia w wysokości trzysta sześćdziesiąt osiem z odległości dwudziestu metrów. Potem strzał z pistoletu, taki trochę gorszy, zadaje celowi pięćset pięćdziesiąt trzy z odległości dwudziestu metrów na poziomie pierwszym. Do niego są skille łańcuchowe, to dopiero potem pokażę. Potem niszcząca bomba zadaje celowi trzysta sześćdziesiąt siedem z odległości dwudziestu i zmniejsza odporność na ogień na osiem sekund o sto procent. Oplatająca bomba trzy zadaje celowi w odległości do dwudziestu metrów magiczne obrażenia w wysokości trzystu sześćdziesięciu czterech czterech yy, obrażeniach i unieruchamia cel na cztery sekundy. Strzał w głowę zadaje magiczne, yy, magiczne obrażenia w wysokości sześćset pięćdziesiąt jeden. W sumie przy mojej postaci to jest jakiś tysiąc z odległości dwudziestu i oczywiście też unieruchamia cel, choć tego tutaj nie piszę, dopóki nie strzeli się w niego drugi raz. Potem strzała duszy zadaje z dwudziestu metrów nawet duże obrażenia magiczne, ale najlepsze w tym jest to, że yy, zabiera manę od przeciwnika. O, mogę akurat pokazać, bo mam na niej misję chyba.
Przedmiot nie pasuje.
No i jak, jak widzieliście, zabierało im manę w wysokości takich niebieskich kulek. Dobra, następny skill jest przeładowanie, ładow-, ładowanie magicznego pocisku, który przeładowywuje mi skille ten, ten i ten. Ponieważ jak użyję tego, to jestem zombiakiem. Jaki kabel? Dobra, żyję. Yy, jak strzelę z tego, to unieruchamia mi się i ten, i ten skill. Już go nie mogę używać. Tak samo jest z tym, za, zakłócająca strzała dodaje celowi z, z dwudziestu metrów pięćset dwanaście obrażeń oraz obniża przez dziesięć sekund odporność na ogień o sto trzydzieści i zmniejsza prędkość ich ataku. I on y, mogę użyć albo tego, albo niszczącą bombę, która jest w przeciwieństwie do tego słabsza póki co. Potem jest celny strzał skrzydłami dwa, zadaje y, celowi w odległości do dwudziestu metrów obrażenia od wiatru trzysta osiemdziesiąt sześć i zmniejsza czas lotu o trzydzieści, czyli to jest bardzo dobre na P V P w otchłani, jak ktoś leci, próbuje ci uciec, strzelasz i puch, do otchłani.
Następny jest pocisk milczenia. To jest y, skill stygmatowy, który zadaje trzysta trzydzieści dwa. Rzadko go używam, strasznie, praktycznie w ogóle. No to przejdziemy do następnego. Tutaj jest moc magii. Zwiększa mi moc magiczną o sto pięćdziesiąt i szybkość ataku o piętnaście. Niestety to jest skill na B M-ki, czyli tutaj. Energię ładujemy, zabijając różne potwory. Jeśli mamy już dwa tysiące, to możemy tego użyć. On trwa trzy minuty, też za często go nie używam, bo nie mam jak. Potem kontrolowany unik. Przez osiem sekund mogę uniknąć jednego ataku fizycznego i jeden magiczny, nie, nie, nieważne jaki to jest. Potem kolejny stygmatowy skill. Oddech magicznej mocy, naturalnie regeneruje P Z, zwiększa się o dwadzieścia, naturalny oczywiście, nie muszę siadać. I naturalny zbieg z użyciem many o pięć, no z tym to nie wiem, o co chodzi. No i następny y, działo spętania. Sprawia, że cel odległości dwudziestu pięciu metrów zostaje unieruchomiony na dziewięć sekund, na poziomie drugim na piętnaście i na poziomie trzecim na dwadzieścia pięć. Znaczy na dwadzieścia, przepraszam, źle, źle, źle. dwudziestu pięciu metrów oczywiście. Następny jest celny strzał armatni, zadaje celowi duże obrażenia i bardzo szybko się ładuje. Działo ognia, zadaje najwięcej obrażeń, im więcej naładujesz, tym więcej obrażeń, więc radzę używać. Magiczny strzał z armaty, bardzo dobra technika, tylko też szkoda, że na B M-ki. Potem manipulacja pamięcią, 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 no pamięcią. Redukuje gniew celu będącego w odległości dwudziestu pięciu metrów na dwie minuty, czy tam ileś. Oko magii przenikliwości. Do końca nie wiem, do czego służy ten skill, ale przez trzydzieści sekund możesz widzieć cele w ulepszonym trybie ukrywania się. E, to chyba chodzi o to, że łatwiej się ukryć i mogę przechodzić bliżej mobów, ale nie jestem tego pewien. Więc przejdźmy do umiejętności łańcuchowych. Jak widzicie, strzał w głowę, mogę użyć hamującą salwę oraz jest tutaj zagłuszony, no. Potem będę miał jakiś strzał w słaby punkt, ale to dopiero po następnych, e, tych, e, następnych levelach. A więc tak, strzał z pistoletu, potem wielokrotna salwa, która bardzo szybko atakuje przeciwnika. Seria szybkich strzałów to jeszcze szybsze strzały. I potem będę miał coś takiego jak ciężki pocisk od sześćdziesiątego pierwszego, no to sobie poczekamy. Potem strzał dusz, salwa dusz i szybki ogień dusz. Wszystko zabiera manę, działa na podobnym znaczeniu. Tego to nawet nie wiem, bo nie wiem.
Więc to by było na tyle z list łańcuchowych. Teraz drzewo stygmatów, jakie mogę mieć. Mam akurat ten. No niestety, żeby to zadziałało, to trzeba mieć więcej stygmatów. Jak widzicie, my mamy nie tu ograniczoną ilość na stygmaty. Ja już mogę używać czterech. Skoro stygmatów mam trzy tysiące. Co innego tutaj są, bo dostaję się teraz bardzo łatwo z eventów. No teraz czym, czym walczę? A więc tak, walczę y, rew-, rewolwerami etyro-, etyrowymi, zaraz pokażemy. O rewolwery etyrowe to są akurat najlepszy, y, broń legendarna, którą bardzo ciężko zdobyć, rzadko strasznie dropi. Więc tym bardziej się cieszę, że ją mam. Potem mam kolejno, kolejny rewolwer trochę słabszy, ale za to na plus cztery i też ciężki do zdobycia przedmiot, który jest rangę heroiczny. Całe Ekumo jest heroiczne oczywiście, na to nie ma co patrzeć. Bardzo dobre, ja się zawsze staram. Potem do otchłani, no ale to już w następnym poradniku do czego to jest. Więc teraz małe pozdrowienia, bo w tamtym odcinku nie było za bardzo słychać, tylko ci, którzy słuchali na słuchawkach, a więc pozdrowimy parę osób. Więc tak, pozdrawiam Kaladyn, y, Kaladyna, przywódcę naszego całego legionu. Paranoja, choć nie znam jej zbyt dobrze. Jest jeszcze... Gdzie on był? Mesjasz. Mesjasz bardzo dobrym zaklinaczem jest. Pomógł mi w, nie, w wielu misjach. Więc to było tyle z Legionu, który... A nie, jeszcze z Legionu Kanek, y, która jest bardzo, y, no spoko dziewczyną, która się zazwyczaj często kłóci z, Mesja-, z Mesjaszem. Y, więc przejdźmy teraz do znajomych. Fenia to łowczyni, ma sześćdziesiąty piąty poziom, od niedawna wbiła, widzę jej bardzo za to. Kimi, kleryczka, która bardzo mi pomaga. Mozgus, no to ja mu akurat pomagałem. Blade'owi też ja. Alex pomagał mi w jednej misji i Si-, Silamita też pomagała mi w jednej twierdzy. Więc to by było na tyle prezentacja postaci strzelca. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się o nim bardzo dużo rzeczy. Poproszę, żebyście subskrybowali, polecali, dawali łapkę w górę i jakiś komentarz. Jeszcze tylko napiszę do Legion, żeby się przywitali. O ile się przywitają.
Chwilkę musimy widać poczekać, bo nie ogarniają, albo piszą coś dłuższego. Albo po prostu są zajęci walką. To właśnie skill poziomowy, jeszcze go pokażę, zaprezentuję. No, widać, nikt nie za bardzo chce, więc ja się żegnam. Miło, że oglądacie. Do zobaczenia w następnym odcinku.